Moim gościem jest osoba, bez której nie spotkalibyśmy się zapewne tutaj, rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, pan profesor Jerzy Przyborowski. Dzień dobry.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Panie rektorze, obserwujemy studentów od rana i ja mam takie mocne przekonanie, że bardzo byli stęsknieni tego swojego święta. Nie wiem, czy pan też to czuje.
Sam byłem stęskniony. Y, oczywiście, było widać, było widać tą energię, choć y, w tym przemarszu, w, w paradzie trochę mniej ludzi było niż zwykle. Y, a, były lata, kiedy i deszcz nie przeszkadzał. A kiedy nie było deszczu na Kortowiadzie? A... <laughs> No może raz nie było, pamiętam, żeśmy nawet kurtyny wodne montowali, bo było bardzo gorąco. Ale generalnie, słuchajcie, kochani, to jest niesamowite, że możemy wreszcie się na tej Kortowiadzie spotkać i możemy ją odbyć w takim klimacie, z taką energią. Fenomenalne, naprawdę. Ja jestem, jestem pod wrażeniem w ogóle całej organizacji, bo przyznam, że obszedłem ten teren. Samorząd mnie oprowadził po całym terenie. Zdecydowanie bardziej mi się podoba tu niż tam na tej górce. Naprawdę. A może niektórzy są bardzo przy, przyzwyczajeni do górki, ona ma też swoje walory, nie, niewątpliwie, ale dzisiaj też pewnie by były różne zawody błotne, więc tutaj jest świetnie, naprawdę.
No to, ale ja muszę o to zapytać, czy Kortowiada wróci jeszcze kiedyś na górkę, czy jeśli to miejsce sprawdzi się i wszyscy będą zachwyceni, to zostaniemy tutaj na dłużej.
No nie wiem. Wiecie co, tak naprawdę to myślę, że, że oddam głos studentom. Oni zdecydują, czy tutaj będzie Kortowiada w przyszłości, czy wróci na górkę. To jest impreza studentów, więc studenci będą decydować, nie ja.
Myślę, że studentów też powinniśmy głośno pochwalić, po pierwsze za organizację, bo wszystko zostało dopięte świetnie na ostatni guzik. Widać to po tym terenie, o czym pan profesor wspominał, ale też chciałem pochwalić studentów. Myślę, że pan rektor się zgodzi za to, że tę ideę Green Campu promują podczas tegorocznych juwenaliów.
No właśnie, zauważyliście też z pewnością, że właśnie kubki, e, kaucja to robi swoje, oszczędzamy środowisko, dbajmy o to środowisko. Jest czysto, jest naprawdę fajnie, nie ma tych puszek walających się wszędzie, gdziekolwiek, tych plastików, butelek i, i, i kubków, tudzież innych e, asortymentów. W każdym razie tak, jest, jest przy okazji idea Green, Green Uniwersytetu, Zielonego Uniwersytetu z ideami tego zrównoważonego rozwoju. Świetnie, świetnie naprawdę. Ja jeszcze dopowiem jedną rzecz, bo e, ja od dwa tysiące szesnastego roku byłem prorektorem do spraw studenckich też. I wtedy miałem możliwość zobaczenia kuchni Kortowiady. Trudno sobie wyobrazić, ile pracy wkładają ci ludzie w to, żeby zorganizować tą imprezę. To trzeba tam, nie wszyscy mogą, ja mogłem, więc zobaczyłem, ale naprawdę bądźcie, bądźcie im wdzięczni, podziękujcie im, bo to jest naprawdę ekstra, ekstra, mega wysiłek, żeby zorganizować tą imprezę. Mega.
Ale to jest też, możemy zdradzić, taki fajny, silny zespół, bo ja dzisiaj tutaj widziałem chyba pięciu albo i sześciu byłych przewodniczących Rady Uczelnianej Samorządu Studenckiego, którzy już dawno nie są z uniwersytetem związani, a gdy zbliża się Kortowiada, rzucają wszystko, przyjeżdżają, żeby pomóc.
Tak, przed chwilą się witałem z Kamilem Wolskim, z, z Pawłem Sternikiem. To pewnie nie znacie, trudno, żebyście znali. To są, można by powiedzieć, wasi dinozaurzy. Ale ja ich jeszcze pamiętam i to też ludzie zaangażowani w tą Kortowiadę i przyjeżdżają tu po to, żeby poczuć ten klimat, ale też pracują. Pracują i to bardzo intensywnie. Więc y, świetne to jest. Wy też wracajcie. Skończycie studia, wracajcie do Kortowa, nie tylko na Kortowiadę. Tak, utożsamiajcie się z tą uczelnią. Super, super, super. To jest naj, na, na, najwspanialszy uniwersytet na świecie.
To panie, rek- to panie rektorze, jeszcze na koniec, czego życzyłby pan wszystkim, którzy będą bawić się tutaj do soboty?
Życzyć będę tylko zabawy, bo dzisiaj nie należy myśleć o sesji, o egzaminach, o tym całym. Zostawcie to, bawcie się, korzystajcie z tego czasu, łapcie energię, odbudujcie te wszystkie braki, które powstały w wyniku tego przestoju, tej pandemii paskudnej, która, która nas dotyka i zróbcie psikusa Putinowi. Bawcie się dobrze. Bawcie się dobrze.
Pan profesor Jerzy Przyborowski, rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję bardzo.
Dzięki.